Kamera stop. Opowiem teraz historię niestworzoną. To jest Michał.
Przeżyłem tragedię! Przeżyłem tragedię! Przeżyłem!
Czekaj. Zwróćmy uwagę na punkt umieszczenia naszego obozowiska. Został tylko jeden namiot.
Śmietnik obok.
Była niezła burza. Tam jest wylotówka. Specjalnie ustawiliśmy się tam, by łatwiej łapać stopa z powrotem. To jest Anusiak.
Patrzcie, jak wygląda po 3 dniach.
Anusiak też przeżył tragedię.
Chlała ciągle tylko, chlała tylko i nic więcej.
A to jest Ewka.
Ewusiak.
Ewka Konewka. Przeżyła też tragedię. Ustawiamy się teraz do wspólnego zdjęcia.
Ostatniego.
Ostatnie, które jest wolne. O nie! Marcin rozpierdolił namiot właśnie.
Jebał się!
Marcin słynny jest z rozpierdalania namiotów.
Tak.
Rozjebał już jeden Dulasowi.
Dulas to on.
<laughs>
Marcin.
Ja pierdolę.
O!
<laughs>
To właśnie Marcin.
To jest Marcin. <laughs> Powiesz coś nam?
Dobra.
Jestem już bardzo starym rozpierdalaczem namiotów.
Balcerowicz, musi odejść.
Tego namiotu <laughs> już
Rozpierdala.
Ale wyciągnął mój sprzęt nagłaśniający, który zasilał wcześniejszej imprezy.
będzie. Od 20 lat rozpierdalam namioty.
<laughs>